Siema, z tej strony Seba, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie na kanale. No i już została wydana oficjalna wersja jeden kropka pięćdziesiąt trzy do Euro Truck Simulator dwa. Nie jest to bez powodu, jak wiecie, w następną środę, nie w tą jutrzejszą, ale w następnym tygodniu wyjdzie już Grecja, a więc E T S potrzebował oczywiście tutaj swojej nowej wersji po to, żeby wiadomo dodać tutaj odpowiednie wsparcie, e, dla tego dodatku. Plus oczywiście kilka innych nowości też się pojawiło. Niestety w odróżnieniu do Open Bety ta lista nie powiększyła się. A tutaj przypomnę, że początkowo cała lista zmiany w tej aktualizacji no, zawierała cztery pozycje i na tym w sumie to się też kończy. Oczywiście pewnie coś tam też jest poukrywane i miejmy nadzieję, że przygotowane na inne ciekawsze rzeczy i projekty, nie tylko na Grecję, tylko na coś innego jeszcze, co może wkrótce też nadejdzie, oby. Niemniej jeśli chodzi już o tą pełną i oczywiście tą darmową wersję, którą można już ściągnąć, no to przejdźmy do tych nowości. Oczywiście zanim jeszcze to, to przypomnę, że jeśli do tej pory graliście na Open Becie, no to musicie wyłączyć tą betę tam w ustawieniach bety we właściwościach na Steamie. E, Po prostu klikacie brak i automatycznie Steam pobierze wam tą najnowszą wersję, czyli jeden kropka pięćdziesiąt trzy, tą wersję już oficjalną, nie Open Beta, tylko pełną aktualizację. Jeśli graliście do tej pory bez bety na zwykłej oficjalnej wersji, to pewnie już otrzymaliście normalną aktualizację. Jeśli nie wiecie, jak to zrobić, to w opisie znajdziecie poradnik do zmiany wersji E T S-a czy A T S-a. A teraz czas na te wszystkie nowości. A więc tutaj dokończono przebudowę niemieckich miast. W tej aktualizacji piątka niemieckich miast, a mianowicie dokładnie Monachium, Mannheim, Lipsk, Drezno oraz Berlin, zostały całkowicie przebudowane te miasta, jak i oczywiście też okolice, także czysto teoretycznie projekt przebudowy Niemiec został zakończony, bo już wcześniej zajęto się innymi miastami, jak i też okolicami. No i w dużej części Niemcy są już na tyle gotowe, że już powinniśmy im powiedzieć końcowo już papa i powinni zabierać się z większą ilością tutaj ekip do przebudowy no, innych państw, no bo jak wiadomo wiele państw wyczekuje swoich przeróbek, czy to na zachodzie jak Benelux czy U K, czy też na wschodzie jak no, całe Going East chociażby, a przecież na północy jeszcze Skandynawia też wymaga pewnego tam jakiegoś upiększenia przed nadchodzącym Nordic Horizons, także oby to już było finalne zakończenie tej całej przebudowy Niemiec. No ale oczywiście najważniejsze jest to, że dostaliśmy tutaj oczywiście kolejne takie nowe fragmenty terenu, które wyglądają bardzo ładnie i warto się po prostu po nich przejechać. Berlin szczególnie bardzo ładnie się prezentuje. No i jeśli ktoś nie korzystał na becie, to myślę, że już na pełnej wersji warto zrobić tutaj parę kilometrów, zanim oczywiście wyruszymy w podróż po takiej Grecji, która już przecież tutaj też nadchodzi i za niedługo będzie już dostępna. Ale oczywiście czymś trzeba też jeździć. No i w tej aktualizacji doszło tutaj do reworku pewnej ciężarówki, mianowicie chodzi tutaj o Volvo F H Series cztery.
A więc w końcu coś się ruszyło z Volvo, choć to nie jest koniec pracy i nie tylko na to czekaliśmy, czekamy jeszcze oczywiście na nowszą wersję F H, a lepiej jeszcze najnowszą wersję, ale oni to jeszcze w sumie no nie wiadomo, czy się pojawi. W każdym razie oby jednak jeszcze w tym roku coś się pojawiło, bo jak nie, no to niezbyt będzie ciekawie, ale to może zostawię na kiedyś indziej. W każdym razie od tej aktualizacji można korzystać z reworku tego F H, które do tej pory no, w grze krzyczało przecież, żeby no, zostało w końcu tutaj ogarnięte, ulepszone, jakoś no właśnie poprawione. No i w końcu nadszedł ten czas. Podczas bety co nieco poprawiono, bo zdarzały się błędy, jeśli chodzi o tą przeróbkę. I na pełnej wersji, która jest już dostępna, to Volvo już powinno być w miarę dobre. Natomiast co takiego twórcy jeszcze mają do powiedzenia na temat tej nowości? Volvo F H Series cztery przeszło gruntowną przebudowę w aktualizacji jeden kropka pięćdziesiąt trzy. Wiedzą, że społeczność długo czekała na tą aktualizację, więc tutaj przyjrzą się pewnym szczegółom. Kabina została całkowicie przeprojektowana, zarówno na zewnątrz, jak i wewnątrz. Dzięki dostarczonym nowym danym C A D udało się dokładnie poprawić szczegóły i precyzję zewnętrznych elementów, takich jak błotniki, zderzaki, deflektory dachowe i wiele innych. Wnętrze również zostało odświeżone z dokładniejszymi teksturami i materiałami zgodnymi z nowymi standardami Volvo. Kierowcy mogą teraz wybierać spośród różnych wersji wykończenia wnętrza, dostosować fotele i kierownicę do swoich preferencji. Podwozie Volvo F H również przeszło gruntowną przebudowę z poprawionymi szczegółami i nowymi teksturami, które podnoszą ogólną estetykę pojazdu. Co więcej, dodatek Volvo F H Tuning Pack także zostało odnowione w związku z przebudową tego Volvo. Właściciele tego pakietu mogą spodziewać się odświeżonych części tuningowych, takich jak zderzaki, błotniki czy deflektory dachowe. Dodatkowo gracze mogą pomalować kabinę w specjalne malowanie na dwudziestopięciolecie Volvo F H. Idealny sposób na uczczenie reworku tego modelu. Także oprócz nowych terenów mamy też no, trochę odnowioną jedną ze starszych ciężarówek, którą warto się przejechać, ale oczywiście też czekamy na inny model Volvo i oby to była kwestia paru, maks paru dziesięciu dni, po prostu do końca tego roku, aż się ta ciężarówka pojawiła, bo jak nie, to, to będzie aż śmiesznie oglądało się no, zimowy, ten świąteczny stream S C S-u. No dobra, ale teraz czas na kolejną nowość. Doszły pewne ulepszenia, jeśli chodzi o interfejs gry. Kolejne niby ulepszenia w życiu, a no jest to drobnostka, ale może się przydać. Pojawiły się takie pewne kwadraciki, które informują nas o tym, że została zmieniona wartość z domyślnej na inną przy danych ustawieniach. Przykładowo, jeśli ustawienie X było domyślnie włączone, a my je wyłączyliśmy, to pojawi się taki kwadracik, który informuje nas o tym, że wartość domyślna tego ustawienia została zmieniona. Jeśli na przykład coś reguluje się za pomocą suwaka i domyślnie powiedzmy jest sto procent, to zmieniając to na przykład na mniejszą czy większą wartość, na przykład na osiemdziesiąt albo sto dwadzieścia, to wtedy też dostaniemy informację, że ta wartość domyślna została zmieniona.
Z opisu z postu można się dowiedzieć, że z przyjemnością wprowadzamy funkcję, która naszym zdaniem przypadnie do gustu wielu graczom, zwłaszcza tym, którzy często dostosowują ustawienia gry. Przy zmianie opcji od wartości domyślnej gracze zobaczą teraz wizualny wskaźnik informujący, że dane ustawienie zostało zmienione. Ustawienia zmienione od wartości domyślnej będą oznaczone małym wskaźnikiem wizualnym obok danego ustawienia, no i S C S ma nadzieję, że ułatwi to odnalezienie, które opcje zostały zmodyfikowane. No i z tego, co słyszałem po różnych opiniach, to faktycznie pierdółka, ale bardzo się może przydawać, bo zazwyczaj jeśli ktoś chciał wrócić do ustawień domyślnych, to albo musiał gdzieś szukać w innych miejscach, albo no cofać wszystko, resetować do domyślnych ustawień. Także to może się teraz bardzo przydać. Choć szczerze powiedziawszy, takie nowości to raczej wymienia się po prostu jako gdzieś tam dodatkowe na changelogu, a nie jedna z większych nowości. No i dobra, czwarta, ostatnia nowość, która została tutaj wymieniona, to opcja płynnego i automatycznego centrowania kamery. Jak to w praktyce wygląda, możecie zobaczyć na tym fragmencie z tego filmiku S C S-u, który również możecie zobaczyć na ich kanale, link znajdziecie w opisie. Natomiast jeśli chodzi o opis od twórców. Kolejną nowością w tej aktualizacji jest funkcja płynnego i automatycznego centrowania kamery. Gracze mogą teraz włączyć tę opcję, dzięki czemu kamera wróci do centralnej pozycji automatycznie po jej przesunięciu. Po aktywacji centrowanie odbywa się w płynny sposób, delikatnie przesuwając kamerę do środka. Funkcja oferuje kilka opcji personalizacji, takich jak trzy poziomy prędkości powrotu kamery do środka, możliwość ustawienia, ile sekund opóźnienia powinno minąć przed rozpoczęciem centrowania. Dla graczy korzystających z zewnętrznych rozwiązań do śledzenia ruchu głowy lub preferujących ręczne ustawienie pozycji kamery istnieje możliwość całkowitego wyłączenia tej funkcji. To też testowałem na swoim filmiku z gameplayu z Open Bety, no i faktycznie fajna rzecz. Przykładowo, jeśli ruszymy trochę myszką, nie musimy teraz cały czas powracać do centrowania za pomocą tej jedynki, czy samemu to jakoś ustawiać, tylko gra dzięki tej funkcji automatycznie nam powróci z tą kamerą na środek. Po prostu sama się wycentruje kamera, także też fajna opcja. No i jeśli chodzi oczywiście o pełną listę zmian, no to tak jak wspomniałem, jest ona największa, tylko cztery pozycje, ale przypomnijmy jeszcze raz, co takiego tu się znalazło. A więc mianowicie w kwestii mapy przebudowano kolejne niemieckie miasta i miejmy nadzieję, że to już ostatnia przebudowa Niemiec. Dokładnie przebudowano Monachium, Mannheim, Lipsk, Drezno i Berlin. Jeśli chodzi o pojazdy, przebudowano Volvo F H Series cztery, czyli to obecne Volvo, które było do tej pory w grze. Obecnie wiadomo, jeszcze czekamy na nowszy wariant Volvo. No i jeśli chodzi o interfejs, wprowadzono wizualizację zmienionych opcji w ustawieniach, jak i dodano płynne i automatyczne centrowanie kamery. No i to tyle, jeśli chodzi o tą aktualizację. Nie jest ona wielka, ale oczywiście oprócz tych wymienionych rzeczy, jak wspomniałem, ona też ma przygotować grę pod nadchodzący dodatek Grecja, która swoją premierę będzie miała już czwartego grudnia, a więc jeszcze osiem dni czekania, aż wyjdzie kolejna mapa do E T S-a. W międzyczasie pewnie można się spodziewać, że już wkrótce pojawią się jakieś pierwsze przedpremierowe pokazy z tego dodatku. No i ciekawie, czy S C S Software coś takiego jeszcze szykuje. Na pewno można się jeszcze spodziewać, że wkrótce wyjdzie też wersja jeden kropka pięćdziesiąt trzy do A T S-a, ale jednak pytanie, czy coś będą jeszcze w najbliższym czasie szykowali, zwłaszcza w kwestii ciężarówki do E T S-a, bo naprawdę jeśli no tutaj dostaliśmy przeróbkę Volvo F H Series cztery, a nowsze F H, bo nawet nie mówię, że najnowsze, ale nowsze po prostu F H się nie pojawi w tym roku, to naprawdę żałośnie będzie oglądało się chyba tegoroczny świąteczny stream. Ale mają niby jeszcze trochę czasu, także może zaskoczą. W ostatnim czasie pokazywali, że potrafili zaskoczyć jednego losowego dnia z innymi ciężarówkami, innymi modelami, czy innymi premierami, więc zobaczymy, czy i tutaj zaskoczą czymś takim, oby. A najlepiej jakby to nie była jedna. No ale dobra, jeśli chodzi o ten cały materiał, to tyle. Także jeśli ktoś czekał już na pełną wersję jeden kropka pięćdziesiąt trzy, no to może już zaktualizować grę, no i wykorzystać te wszystkie nowości. Przygotować się też na Grecję, czy po prostu robić to, co chce. Natomiast to tyle, jeśli chodzi o ten cały materiał, a więc dzięki za oglądanie, zachęcam do oceniania filmu, skomentowania go, do udostępnienia, zapraszam na Twittera, Discorda, na mój drugi kanał, dziękuję wszystkim wspierającym, jak i również zachęcam do wsparcia kanału i widzimy się w kolejnych filmach, więc trzymajcie się, no i cześć!